Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was z nowym odcinkiem, z nową energią. Napisała do mnie pewna dziewczyna, która była z chłopakiem trzy miesiące, zamieszkali razem. No i pewnego dnia ten chłopak powiedział, że jednak to nie jest to. Wyprowadził się, powiedział, że znalazł nową dziewczynę. <clears throat> Ona go bardzo kocha i nie wie, jak sobie ma z tym poradzić, bo cały czas o nim myśli, cały czas wypisuje. On ją totalnie olewa. Poszedł w siną dal. I co ona ma teraz począć? Także odcinek z cyklu mm, co zrobić z takim fantem, tak? Jeżeli ktoś znalazł się w podobnej sytuacji. No więc odpowiem tutaj <clears throat> krótko na ten temat. No jeżeli <clears throat> facet od, y, odchodzi, tak? Czyli <clears throat> mówi ci, że to nie jest to po trzech miesiącach, no to po pierwsze, taki facet nie jest w ogóle osobą mm, jakąś wartościową, no bo jeżeli tutaj ci mówił, że cię kocha, czy, czy po prostu no mieszkaliście już razem i jakaś relacja tutaj miała miejsce, tak? Nawet grubsza, no bo zamieszkanie w ogóle z człowiekiem, no to już jest relacja na wyższym levelu, nie? To nie jest już <clears throat> spotykanie się na kawkę, na piwko, fanfa, ramfa, w ogóle wolność, tylko to już jest no, wyższy level, tak? No więc jeżeli gościu z dnia na dzień coś takiego robi, pakuje walizki, mówi, że to nie to, odchodzi sobie do innej, no to jest to typ człowieka nieodpowiedzialnego po pierwsze. Po drugie, to, że ty jesteś dalej w nim zakochana i wpatrzona w niego, no to to już jest, to już jest w twojej głowie i będzie to ciężkie wyjść z takiej sytuacji, ale jest to do zrobienia, tak? No miałaś do czynienia może z toksycznym gościem, który jeszcze może cię obwinił, tak? Że to jest twoja wina. Yy, najczęściej tak jest, jeżeli właśnie facet odchodzi do innej kobiety, mówi, że to jest twoja wina, bo coś na przykład nie byłaś taka, jak on sobie wymyślił, że ty taka jesteś. Czyli nie byłaś tym wyidealizowanym jakimś obrazkiem jego. No więc no tutaj jest znowu ten sygnał ostrzegawczy, tak? Że jeżeli facet daje to do zrozumienia, no to znaczy, że on już wcześniej miał to w głowie, tylko po prostu on w międzyczasie szuka nowej zdobyczy, tak? Czyli tutaj mieszkał z tobą, dał ci jakieś sygnały, może źle to też odebrałaś, bo jak się jest zakochanym, to często się ma te klapki na oczach. Może nie chciałaś dostrzec pewnych sygnałów, bo facet zawsze daje jakieś sygnały. Kobieta zresztą też, tak? Jeżeli komuś na, na nas zależy, to my, tu, my to wyczuwamy, albo tego nie wyczuwamy, czyli wmawiamy sobie też pewne rzeczy. Więc co zrobić z takim fantem, jeżeli ty go dalej kochasz, a facet po prostu ciebie, no, odszedł sobie.
No tutaj powiem, powiem krótko. Może to nie będzie zadowalające, no ale taka jest prawda. Powinnaś dać temu odejść, dać temu w ogóle spokój, e, zająć się sobą, swoimi pasjami, mm, po prostu tym, co, tym, co lubisz robić, co zawsze lubiłaś robić, czyli jakiś sport, może zapisz się na siłownię, wyjeżdżaj, zwiedzaj świat, podróżuj i nie szukaj miłości też na siłę, bo takie coś nigdy nie wypala, nie zastąpisz kogoś kimś od razu, tylko po prostu poznawaj ludzi, tak? Poznawaj nowych znajomych, zmień środowisko, otoczenie, oglądaj komedie, fajne filmy. Staraj się wyłącz- wyłączać to, tak? Poblokuj go w ogóle wszędzie, nie, nie zaglądaj na, na jego zdjęcia po prostu, ile, bo tak często jest, że <clears throat> ktoś, kto dalej kogoś kocha, często właśnie przegląda jego zdjęcia, interesuje się nim, wchodzi na te portale jakieś i to jest właśnie, to jest yy, błąd, tak? Powinnaś powiedzieć, spadaj dziadu na drzewo w ogóle najlepiej, idź do tej jakiejś Halinki, czy, czy nieważne tam kto to jest, Kasia, Halinka, Zosia, a on i tak może w pewnym momencie się przebudzi, że on coś stracił, tak? A jeżeli ty będziesz go właśnie, nie wiem, tutaj cały czas do niego pisać, jaki tęsknisz, jaki on po prostu był na tym piedestale w twoim życiu, no to ten facet nigdy nic nie zrozumie, tak? No taka jest ludzka też psychika i, i w ogóle ludzie są dziwni, dziwnie skonstruowani, że często tak jest, że im bardziej właśnie będziesz tutaj rozpaczała czy tęskniła za, za tą osobą, to tym mocniej będziesz cierpieć, tak? Cierpieć i to zadajesz sobie teraz ten ból sama, bo on tak naprawdę ma to gdzieś, on po prostu się spakował, on odszedł, on, on ten obraz już może zapomniał, ale mi się wydaje, że po czasie niektórzy ludzie rozumieją pewne rzeczy, zrozumieją pewne rzeczy, ale no to, to nie, już, nie jest już takie proste też do odbudowania później, tak? Jeżeli ktoś coś zrozumie po latach, chociaż bywają takie sytuacje, że ktoś coś rozumie po latach, zależy też, jak relacja się zakończyła, w, jak, w jakim stylu, tak? W ogóle miłości nie ma na siłę. To, to też chciałam podkreślić, że, że jeżeli ktoś odszedł, postanowił z was zrezygnować, to nie czołgajcie się przed tą osobą i nie proście o miłość, bo to w ogóle nie jest miłość, tylko to jest jakieś takie mm, robienie sobie krzywdy i robienie sobie na złość, bo pewnych osób i tak się nie zmieni. Tak samo w przyjaźni, no przyjaźń na siłę to nie, nie jest przyjaźń, tak? A kto cię, y, kto cię chce znaleźć i tak cię znajdzie, więc po co? No po co to? Po prostu dużo związków jest na siłę w tych czasach. Także nie poddawajcie się, nie poddawaj się i do przodu z fartem. Codziennie jest nowy dzień.